Cześć, tu Tomek z Zielonego Pokoju. Witam Was na naszej następnej dostawie w Zielonym Pokoju. A to, co trzymam w ręce, to będzie nagroda w naszym konkursie dzisiejszym. Konkurs będzie dotyczył, czy wolicie bardziej roślinki zielone, czy też bardziej roślinki kolorowe. Obie te roślinki, jak widzicie, są bardzo do, do siebie podobne. Różnią się jedynie kolorem liści. Z rodziny Kalatei mamy Calathea Surprise Star, która ma liście prawie czarne z różowymi akcentami, oraz Calathea Green, czyli zieloną, która ma liście też zielone z białymi akcentami. Przy okazji tutaj widać, jak powstają nowe listki. Z takich rurek właśnie w Kalatei każdego rodzaju powstają nowe liście. Dużo rurek znaczy dużo liści. A więc konkurs. Wolicie zielone roślinki, czy też kolorowe roślinki? Prosiłbym, abyście komentarze zostawiali pod filmikiem na YouTubie, a w środę o dziewiętnastej wylosujemy zwycięzcę. Pamiętajcie, że nagrody również wysyłamy na całą Polskę, także zapraszamy każdego z Was do komentowania naszego konkursu. Może szybciutko też o kalatei, skoro już mam je w rękach. Są to roślinki, które rosną do dość średnich rozmiarów. Te dwie akurat mogą osiągnąć rozmiary dziewięćdziesiąt centymetrów. Lubią być zraszane. Ziemia najczęściej jest przepuszczalna, ale również żyzna i trzymająca troszkę wilgoci. Czyli podlewamy je dość często, ale małymi ilościami wody. Pamiętamy zawsze o tym, aby na spodzie był też drenaż, żeby ten nadmiar wody mógł spłynąć. Młode roślinki czują się dobrze w donicach z terakoty, ponieważ nadmiar wody zawsze będzie wchłaniany przez, przez glinę, przez terakotę w tym przypadku. Stanowisko będzie półcieniste albo jasne, rozproszone. Oczywiście, jeżeli chcemy mieć ładnie wybarwioną roślinę, to wtedy stanowisko będzie właśnie jasne. Rośliny zielone bardziej mogą stać na stanowisku półcienistym. Także przejdziemy do następnych roślinek, które mamy w naszej dostawie. Zapraszam do konkursu. A więc przejdźmy do następnych roślinek, które Wam teraz przedstawię i troszkę o nich opowiem. Na początku mamy roślinki, które ja lubię, czyli łatwe, bezobsługowe w uprawie, wszystkie z rodziny peperomii. Mamy tutaj peperomię rosso. Wszystkie one są, mają grube listki, czyli są podobne z wymaganiami do sukulentów. Te akurat peperomie rosso mają zielone listki z ciemnymi nerwami oraz przepiękne czerwone spody. Czyli tutaj widzimy, że ta roślinka ma pięknie czerwone spody.
Nie są dużymi roślinkami, mają krzeczasty pokrój. Podlewamy każdą peperomię zawsze przez nasiąkanie, czyli od dołu. Wkładamy ją do miseczki z wodą przygotowaną i odstaną. Nie znoszą wody chlorowanej prosto z kranu. Zostawiamy na pół godziny w takiej wodzie, roślinka się od dołu napije i odstawiamy znowu na, na trzy tygodnie na miejsce, gdzie rosną. Także wody nie potrzebują dużo. Tutaj mamy drugą odmianę peperomii, Santorini. Różni się tym, że listki Santorini są takie bardziej metalowe, szare, również mają ciemne nerwy, ale spody, tak jak widzimy, również tutaj mamy czerwone, piękne spody. Same wymagania. Stanowisko jasne dla każdej z naszych peperoni, ale pięknie się wybarwiała. Tutaj mamy przykład kwiatków. Wszystkie peperonie kwitną w ten sam sposób, czyli mają taki kikut w formie kwiatka. Moja ulubienica z peperomi, oczywiście, która też do nas przyszła w sobotę rano. Watermelon, również krzaczasty pokrój, również podlewamy przez nasiąkanie. I tutaj widzę, że tą peperomię trzeba będzie przesadzić do podłoża dla peperomii. Przypomnę Wam, że my sami mieszamy podłoża dla poszczególnych roślinek i zawsze u nas możecie poprosić, czy kupujecie roślinkę w naszym sklepie internetowym na stronie zielony pokój kropka p l, czy też u nas tutaj w sklepie stacjonarnym. Zawsze możecie poprosić, abyśmy Wam tą roślinkę przesadzili za złotówkę. Przechodzimy sobie do następnej roślinki, której ja nie mam w domu, bo ciężko zawsze na nią jest upolować. Są w bardzo małych rozmiarach. Nam natomiast się udało zdobyć ją w dość sporych y, rozmiarach. Jest to Sansevieria y, masoniana, y, nazwana też łopatą. Jak każda Sansevieria ma właściwości oczyszczające powietrze, ale oprócz tego również w nocy produkuje dość dużą ilość tlenu. Dlatego są one rekomendowane dla naszych sypialni. Tutaj od razu Wam pokażę, że rośnie następna mała łopatka, jedna i druga, czyli tych łopatek będzie oczywiście z czasem troszkę więcej niż tylko jedna taka łopacisko. Sanseviery mogą stać w stanowisku jasnym, stanowisku półcienistym, nie muszą mieć dużo wilgotności, oczywiście muszą mieć glebę do sukulentów. Ta, w tej szybko po prostu zgniją korzenie sansevierii. Lubią bardzo ciasne doniczki, czyli doniczki muszą być małe i najlepiej znowu tutaj będzie spra- sprawdzała się doniczka terakotowa, która nadmiar wody zawsze nam tutaj odprowadzi od naszej roślinki. Także bardzo, bardzo chętnie polecam sanseviery masoniany, jak i każde inne sanseviery, bardzo łatwe w uprawie są.
Nie trzeba z nimi nic robić, najlepiej rosną, jeżeli w ogóle się nimi nie zajmujemy, czyli traktujemy je troszkę po macoszemu. Piękne są i też taki efekt wow, jak to się zobaczy, nietypowa roślinka. Przejdziemy do następnej żelaznej rośliny. Dzisiaj mamy same prawie żelazne rośliny, ale troszkę bardziej kolorową. Tutaj mamy babyka, znanej pewnie już Wam aglaonemie. Mamy tutaj babyka, ja wiem, czy to babyk, dość taki średni babyk, już duży, wyrośnięty. Trzeba pewnie, tak jak widzicie, tego babyka trzeba będzie przesadzić do ziemi dla aglaonem. Aglaonemy, żelazne rośliny, nazywane są tak, ponieważ y, znoszą każde stanowisko, y, zniosą przelanie, zniosą na pewno przesuszenie. Y, rosną dość szybko. Y, te kolorowe wszystkie y, oznaczają, że są roślinami y, trującymi, czyli uważamy, jak je przesadzamy, y, uważamy na nasze kotki y, bądź inne zwierzątka, a także na małe dzieci. Y, są bardzo popularne i ze względu na kolor swoich liści piękne rośliny i bardzo ładnie dekorują nasze mieszkania. Tak jak widzimy tutaj babyki, a liście mają jak już dorosłe rośliny. Te liście oczywiście najładniej się będą wybarwiały na stanowisku jasnym, czyli jasne stanowisko zapewniając takiej aglaonemie mamy pewność, że liście będą piękne, różowe. A więc następna część roślin, które do nas przyjechały w sobotę rano, to są roślinki dość łatwe w uprawie. Znowu mamy tutaj sukulencika, mamy babyki, babyki starca senecio, nazywanym również z angielskiego sznurem pereł. Dlaczego sznur pereł? To na pewno jest widoczne tutaj na tej roślince. Roślinka nie lubi przelania. Tutaj one są zawsze stawiane przez ogrodników na takich stołach zalewowych i wszystkie rośliny są zalewane od dołu i czerpią dość dużo wody, dlatego one mają dość mokre podłoże. Podlewamy ją bardzo, bardzo sporadycznie, ponieważ woda jest tutaj gromadzona w tych liściach, liściach w kształcie kulek. Są one roślinami, które zwisają. Po części będą tutaj wszystkie te ogonki się coraz bardziej zwisały. Trzeba będzie ją pewnie przesadzić do większej doniczki z podłożem dla sukulentów. Lubi jasne stanowiska i nie musi mieć dość wilgotnego stanowiska. Dość ciekawe w tym przypadku dla starca jest to, że mamy tutaj taką jakby kreseczkę na każdym listku. Ta kreseczka to jest takie okienko, przez które właśnie ta roślinka otrzymuje światło, czyli przez, tą, przez to okienko czerpie światło dla swojego rozwoju i fotosyntezy. Bardzo popularne roślinki, nie sprawiają żadnego problemu pod warunkiem, że będziemy z dala z wodą i konewką od tej rośliny. Najlepiej podlewać znowu przez nasiąkanie, aby po prostu listki nie zostały zainfekowane czy to grzybem, czy innymi chorobami bakteryjnymi liści. Senecio bardzo polecam, w bardzo dobrej cenie i bardzo, bardzo szybko rośnie. Także tutaj ta roślinka szybciutko nam urośnie, jak każda roślinka yy, wisząca, pnąca. Yy, obok mamy tutaj filodendrona, yy, też w formie babyków. Jest to filodendron, uda mi się jakiegoś wyciągnąć, chyba uda mi się. O, jest babyk, ale znowu jest to duży babyk, jak widzicie. Filodendron, który też trzeba będzie go przesadzić. Rojo Congo. Dorosłe liście mają właśnie kolor zielony, butelkowaty. Natomiast młode są właśnie takie listki dość czerwone, jasne, pomarańczowe z czerwonymi łodygami. Jak każdy filodendron dorasta do dość dużych rozmiarów, jest roślinką bardzo, bardzo elegancką, czyli pięknie prezentuje się na salonach. Podłoże do filodendronów, czyli tutaj będziemy mieli zarówno korę, będziemy mieli tutaj zarówno włókno kokosowe, będziemy mieli tutaj ziemię uniwersalną, troszkę perlitu. Podlewamy, gdy wierzchnia warstwa przeschnie. Stanowisko jasne, ale nie na pełnym słońcu, ponieważ byśmy spalili te piękne zielone liście. Filodendron Rojo Congo. Mamy tutaj znowu w bardzo dobrej cenie i znowu filodendrony bardzo, bardzo szybko rosną. Także tutaj nie będziemy długo czekali na dość wyższy okaz. Obok tutaj mam coś przepięknego, kolorową roślinę. Jest to Alokazja Black Velvet. Proszę spojrzeć sobie na liście. Liście są jakby tłoczone. Jakby była to tapeta wytłoczona. Przepiękne ma prawie czarne liście z białymi tutaj nerwami. Każda alokazja jest dość specyficzną roślinką, uważana za dość trudną. Jednak gdy spełnimy jej podstawowe warunki, to myślę, że każdemu się uda taka alokazja. Po pierwszym ważnym warunkiem nigdy nie wolno alokazji przelać. Przesadzamy ją zawsze do podłoża dla okazji, ponieważ jak widzicie, to podłoże ogrodnicze jest tak jakby gąbka. Dużo, dużo wody siąknie, dlatego trzeba takie piękne jak alokazję przesadzić. Stanowisko jasne.
W przypadku alokazji z natury ona te stare liście, które ma, najczęściej po pewnym czasie one usychają i odpadają. Jest to normalne zjawisko u alokazji. Nic się naprawdę z nią nie dzieje, wszystko jest w porządku. Po prostu pozwalamy młodym listkom uschnąć i odpaść w tym przypadku. Tutaj mamy gościa dzisiaj, coś troszkę nerwowa jest, tak? Super. Wracając do naszej alokazji, ziemia dla alokazji, będzie to ziemia przepuszczalna z dodatkiem kory, włókien kokosowych, perlitu i podlewamy ją oczywiście jak wierzchnia warstwa przeschnie. Lepiej alokazję przesuszyć niż przelać. Niestety nie wybaczy nam przelania. Zdarza się też czasami, że alokazja zgubi wszystkie liście. To nie znaczy, że ona po prostu zakończyła swój żywot. Od czasu do czasu alokazja musi odpocząć. W takim przypadku, jeżeli wasza alokazja zgubi wszystkie liście, wówczas yy, odkładamy ją w stanowisko jasne, ograniczamy podlewanie i przez kilka tygodni czekamy na młode listki. Yy, także tutaj w ten sposób alokazja sobie odpoczywa i na pewno po pewnym czasie wypuści Wam od nowa piękne liście. Alokazja Black Velvet, czyli jest i czarna, i piękna, welwetowa, przepiękna roślina. Szczególnie tutaj mamy te tłoczenia na liściach, przepiękne po prostu, jak na tapecie ktoś by wytłoczył. Na chwilkę musieliśmy przegrać nagranie, ponieważ trzeba było wyjść z Bellą na spacerek. Bella teraz już się uspokoiła, widzimy, że sobie odpoczywa. Tak, dasz teraz panu pograć troszkę, nagrać filmik, super, no to nagrywamy dalej. Yy, mamy tutaj przykład hoi. Hoya carnosa compact, bardzo sukulentna, poskręcane ma liście, czyli znaczy to, że podlewamy ją bardzo, bardzo rzadko. Yy, stanowisko jasne, jak każda hoja kwitnie pięknie i pachnie słodziutko. Yy, oczywiście musimy przesadzić ją do yy, podłoża dla hoi. Yy, podłoże to znajdziecie zarówno w naszym sklepie stacjonarnym w Oławie, jak i na stronie internetowej, czyli w sklepie internetowym zielony pokój kropka p l. Yy, oczywiście wieszaczek jest po to, żeby sobie już zawiesić i cieszyć oko naszą przepiękną hoją. Obok hoi mamy tutaj sukulenta. Mamy tutaj zamiokulkasa, tylko że to jest zamiokulkas zenzi. Widzicie, trzeba go będzie od razu przesadzić, to bardzo dobrze, bo potrzebuje podłoże dla sukulentów. Gruba łodyga, grubie liście, kształt takiego drzewa afrykańskiego. Rośnie dość powoli, dlatego też podlewamy go też bardzo powoli, to znaczy raz w miesiącu, bo nawet rzadziej. W okresie zimowym ja swojego podlewam raz na trzy cztery miesiące, czyli przy okazji oszczędność wody.
Mój stoi akurat w sypialni w stanowisku półcienistym. Zniesie stanowisko jasne, zniesie stanowisko półcieniste, cieniste, czyli roślina nie do zabicia pod warunkiem, że będziemy z dala od, z dala od niego z konewką. Jak każdą roślinkę, również tą będziemy podlewali wodą przegotowaną odstaną bądź deszczówką najlepiej, czyli wodą, która nie jest ciężka i która nie zawiera chloru. Tutaj przykładowo pokażę Wam zamiokulkasa zamifolia. Proszę bardzo, taka jest różnica pomiędzy jednym a drugim. Obydwa są piękne, obydwa ja mam w domu również. Rośliny, którymi nie trzeba się zajmować. One zajmują się same sobą. Rosną wspaniale, jasne łodygi zawsze są z jasnymi listkami, ciemniejsze ciemnieją i tak samo będzie w przypadku zenzi. No i na koniec zostawiliśmy sobie Zostawiliśmy sobie na koniec y, przepiękne strelicje. Mamy tutaj trzy okazy, dwa średniej wielkości. Każda strelicja ma tutaj, już Wam pokazuję, y, po trzy sadzonki, czyli jest bardzo gęstą roślinką. Jak widzicie, to jest średni okaz, ale liście ma już ogromne. Y, piękne, błyszczące są te liście tutaj. Warto oczywiście, jak każdą roślinę, taki strelicję przecierać ole-, tutaj olejkiem nim, aby nie tylko uwidocznić jej piękne liście, również żeby przeciwdziałać jakimkolwiek potencjalnym szkodnikom, które mogą wystąpić na każdej roślinie. Strelicja jest jakby meblem samym w sobie, czyli postawimy ją w stanowisku jasnym, najlepiej w salonie jasnym, już stanowi piękny, piękną dekorację. Należy ją na pewno przesadzić do podłoża z domieszką sproszkowanej gliny. Podlewamy ją, jak wierzchnia warstwa przeschnie. I również w tym przypadku, jeżeli chodzi o strelicję, to będzie miała stanowisko jasne, zniesie również stanowisko nasłonecznione. Oczywiście musi się do tego stanowiska przyzwyczaić. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zapraszamy na nasze media społecznościowe. Również zapraszamy do odwiedzenia naszego studia w Oławie. W środę rozstrzygnięcie konkursu o godzinie dziewiętnastej, a my teraz idziemy na następny spacerek, chociaż Bella już chyba ma dość spacerków na, na obecną chwilę. Życzymy Wam miłej niedzieli, wszystkiego dobrego i również zapraszamy do naszego sklepu internetowego zielony pokój kropka p l. Do zobaczenia, cześć!